W ostatnim czasie, a tutaj parę razy modliliśmy się o środowiska prawnicze w naszym kraju, kilka organizacji prawniczych wystąpiło z listem do pana prezydenta. Pomijam treść tego listu, chociaż zgadzam się z tą treścią, ale nieistotne. I to jest sygnał, że nawet w tym środowisku coś zaczyna się pozytywnego dziać. Więc nie jest tak, że wszystkie środowiska są zabetonowane, bo to nie jest prawda. My nie znamy ludzi. Nie wiemy, kim są ci ludzie, co myślą. Ludzie nie otwierają się za bardzo, boją się. Wczoraj oglądałem wywiad z pewnym aktorem, nie pamiętam jego nazwiska, ale popularny aktor. I też ciekawą rzecz powiedział, że ludzie w jego środowisku wcale nie mają lewicowych poglądów, ale nie obnoszą się tym, ponieważ boją się, że nie dostaną pracy. Nie zostaną zaangażowani do takiego czy innego filmu, teatru i tak dalej, spektaklu teatralnego. Więc my widzimy bardzo dobrze, że nasz kraj jest zniewolony taką niestety partyjną narracją. Obojętnie kto rządzi. Albo jedni, albo drudzy, to wtedy jedni gnębią drugich i tak w kółko. Ale chciałem tym wszystkim ludziom powiedzieć, prawnikom, aktorom, ale wszystkim innym, prawdziwa wolność jest w Jezusie Chrystusie. Jakiś czas temu Jim Caviezel zagrał rolę Chrystusa. Hollywood go wyklął. Ale ten człowiek ma tyle ofert pracy, że on właściwie z Hollywoodem nie musi mieć nic wspólnego. Przyznawajmy się do tego, jeśli to oczywiście jest prawdą, że należymy do Jezusa. Przyznawajmy się do tego, że Jezus Chrystus prawdziwie jest naszym Panem i Królem. A przekonamy się, jak wielu ludzi z sympatią zareaguje, z ciekawością, a od niektórych usłyszymy: bracie, jak to się dobrze składa, bo ja też wierzę w Chrystusa. Przestańmy się bać. Przestańmy chodzić w strachu. Przestańmy się przejmować ludzką opinią. Zacznijmy się <clears throat> przejmować tym, co Bóg ma do powiedzenia, bo Jego opinia jest najważniejsza. Ludzkie opinie są bez znaczenia. Zginą razem z ludźmi, ale opinia Boga trwa na wieki, na wieczność.
Potrzebujemy jako Polacy takiej odwagi, odwagi, która pozwoli nam chodzić w wolności.
Przez Jezusa krew pełne zaufanie mam i mogę przyjść zawsze tu, w to najświętsze miejsce z miejsc. Stojąc przed tronem Twym, w Twej obecności, Jezu, stojąc przed tronem Twym, jestem tu, aby wielbić Cię. Przez Jezusa krew pełne zaufanie mam i mogę przyjść zawsze tu, w to najświętsze miejsce z miejsc. Stojąc przed tronem Twym, w Twej obecności, Jezu, stojąc przed tronem Twym, jestem tu, aby wielbić Cię. Stojąc przed tronem Twym, w Twej obecności, Jezu, stojąc przed tronem Twym, jestem tu, aby wielbić Cię. Stojąc przed tronem Twym, w Twej obecności, Jezu, stojąc przed tronem Twym, jestem tu, aby wielbić Cię.
DrogaUczniostwa. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie, niech się rozchodzi.